Dzisiaj odpowiadamy na pytanie, jak rozwiązać równanie proporcjami. No i teraz zobaczcie. Weźmy sobie taki przykład. X trzecich równa się dwanaście, a niech będzie dzielone przez cztery. Zobaczcie w ten sposób. Bardzo proste zadanie. Robi się to metodą krzyżową, czyli rysujemy taki krzyżyk w ten sposób. Zaraz Wam wyjaśnię, o co chodzi, szczególnie tym młodszym klasom. Zobaczcie, mnoży się te przeciwległe liczby, czyli mnożymy x razy cztery i to się będzie równało trzy razy dwanaście. I rozwiązujemy takie proste działanie, czyli x razy cztery to jest nic innego jak cztery x, a trzy razy dwanaście to jest po prostu trzydzieści sześć. No i teraz wiemy, że tutaj jest mnożenie, to żeby obliczyć samego x, to trzeba po prostu podzielić przez to, co jest przy x, czyli przez czwórkę. Czyli sam x to będzie po prostu trzydzieści sześć dzielone przez cztery, co nam daje dziewięć. Zobaczcie. Bardzo proste, prosty przykład. No to weźmy sobie kolejny w takim razie. Już może będzie taki bardziej skomplikowany. Przez dwa równa się osiem przez sześć. Spróbujmy coś takiego. Zobaczcie. Znowu jest to samo, czyli znowu metoda krzyżowa. Nic się nie zmieniło, ale będzie tak. dwa razy osiem. Wszystko jedno, jaka tutaj jest kolejność akurat. Po prostu albo to razy to, albo to razy to. Wszystko jedno, od czego zaczniemy. I to się ma równać, zobaczcie, sześć razy, tylko że tutaj ta liczba, ona nie jest taka całkowicie sama, tylko my musimy ją zapisać już w nawiasie, bo ona jest dwuczłonowa, czyli jest zbudowana z dwóch członów, czyli będzie x minus dwa. No i teraz dwa razy osiem to szesnaście, równa się. I teraz zobaczcie, to sześć mnożymy razy x i sześć razy minus dwa. Czyli sześć razy x to sześć x i sześć razy minus dwa to minus dwanaście. No i teraz po prostu przenosimy x na jedną stronę, wiadome na drugą. No czyli w naszym wypadku musimy dodać dwunastkę. szesnaście plus dwanaście to dwadzieścia osiem, równa się sześć xów. Teraz podzielimy wszystko przez sześć. Zobaczcie, czyli wyjdzie nam dwadzieścia osiem szóstych. No dwadzieścia osiem szóstych, ile nam się szóstek zmieści w dwudziestu ośmiu? No będzie ich aż cztery. I reszty zostaje cztery szóste, dlatego że cztery razy sześć to jest dwadzieścia cztery, czyli dwadzieścia osiem odjąć dwadzieścia cztery to cztery, czyli ta nasza reszta. No i zobaczcie, ewentualnie możemy sobie to poskracać. Zostaną nam cztery całości i czwór, czwórkę z szóstką skrócimy przez dwa. Tu będzie dwójka, tu trójka, czyli cztery i dwie trzecie. To jest nasz ostateczny wynik tego, tego działania. No i myślę, że e, to tyle. Myślę, że udało nam się e, spokojnie odpowiedzieć na to, na to pytanie.